Dobra, w dzisiejszym filmiku zrobimy mały serwis Audi. Tu są jarzma, których nikt nie chce. Dobra, leżą na razie. Miały być dla was. Więc tak, wymienimy sobie olej. Zrobimy sobie małe odświeżanie wnętrza, gdyż była powódź. Tylko że to Audi jest trochę nieszczęśliwe, więc tutaj na każdy serwis muszę wymieniać tarczę. Tym razem wychodzimy z firmy Ferodo, przechodzimy na Zimmermana. Zobaczymy, czy coś tu się zmieni. Teraz powiem wam, jak było. Pierwszy komplet tarcz biły. To będzie czwarty komplet chyba, tak? Pierwszy oryginalny komplet biły. Założyliśmy nowe Ferodo. Biły. Okazało się, że to wahacze wybite. Założyliśmy drugie wahacze. Nie biło przez jakiś czas, później zaczęło znowu bić, więc wymieniliśmy tarczę kolejny raz na Ferodo, z tym, że już później poszły piasty i łożyska, więc taki koszt trochę spory. No zresztą zaraz wam pokażę. Więc pokażę wam, jak wymienić filtr. Chociaż może to być czynność dla niektórych prosta, aczkolwiek trzeba uważać, na przykład jak tu jest jakiś pył, żeby go tam nie wrzucać do tej osłony. Tutaj widzę, masz jakieś cmentarzysko różnych owadów. Dobrze, pomińmy to. Niech sobie żyją. Tutaj niektórzy mają jakieś za dużo siły czy coś, że to tak dokręcają, że... O, wystarczy pyk i już mamy z głowy. Dobra, tak jak tutaj Peter wam pokazywał, zrób to sam. Zawsze pierwszy filtr, bo tutaj może być trochę oleju naokoło i jak wciśniemy filtr, ten olej wyleci nam do miski. Zawsze tam 50 gram wlewamy PMO na testa. Zobaczymy, czy temperatura oleju, pamiętasz, jaka była na tamtym? Wcześniej był motul.
90, 100.
Nie, to malutko. Tutaj się pytaliście, czy ma normę. Ma normę 507, więc nadaje się do tego motoru. Tutaj takie mam z Norwegii coś, że zawsze korek kupuję nowy, bo te korki, zobaczcie, jest zardzewiałe, czasami gwint coś się z nimi robi, tu podkładka już się wyrobiła. Wcześniej Nie wymieniam. Tutaj pasuje akurat korek z 1.9, bo z tego 2,5 nie było na miejscu. Teraz zrobimy sobie filterek powietrza. Ja go sobie tu odkręcę, żeby łatwiej było filtr paliwa wymienić. Pokaż kotku, co masz w środku. Pewnie piachu na dnie.
Jak nowy, co ty gadasz?
Nóweczka? Nie, no jest. Jest nóweczka. A, bo tu jest taka siateczka. No jest już chyba zapchana. Jest troszeczkę piaseczku. Więc ja proponuję tutaj... O kur... Ty, ale panie, tutaj to jest na nic coś. Wodę gdzieś zaciągnął. A co na przymierzu jest jakieś te meszki. To przymierz sobie umyjemy takim brake cleanerem.
30 koni więcej.
No panie, jeździsz pan po wsiach i takie są tego efekty.
To wiejski samochód.
Może dlatego te tarcze tak krzywisz, bo jeździsz po wertepach. Nie mamy filtra, to mamy trochę lepszy dostęp do filtra paliwa, który sobie wymienimy. Oczywiście trzeba filtr zalać. Uwierzcie mi, że lepiej nie przekonywać się, jak 2,5 się zapowietrza, bo może być spory problem później, żeby go odpalić. Co robił, ten wie na pewno. A to zawsze wkładam tutaj. Trzeba uważać, żeby tej tulejki nie zgubić. I tutaj się celuje w te jopki. Trzeba uważać też, żeby te nie pospadały. Niektórzy to potrafią te zapinki wrzucić nawet do rury tutaj. No zobaczcie, jak to jest wszystko pięknie wymyte. Dlatego nagrywam ten filmik między innymi, żeby pokazać wam, jak czasami taka prosta rzecz, jak czynność właściwie, jak wymiana filtra, ile czasu potrafi zająć, gdy trzeba wykonać dodatkowe czynności, takie jak Umycie na przykład filtra w środku. Powiem wam, że mechanicy nie są raczej skorzy dokładać swojego czasu, żeby na przykład wam umyć filtr, bo po prostu są inne roboty, trzeba zarabiać na podatki i różne inne takie klimaty. Dlatego właśnie to pokazuję. No i teraz pojedziecie do mechanika, mechanik zobaczy, że jest filtr cały w piachu i myślicie, że wam go wyczyści. Ja myślę, że nie i nie mam do niego o to pretensji, bo 90% klientów nie chciałaby za to zapłacić. Dlatego o, mamy wymienione. Dobra, zapraszam właściciela do odpalenia auta.
Uwaga, palę!
Jakoś szczególnie cicho on nie chodzi, ci powiem szczerze. Dobra, zgaś go. Powiem wam, że trzeba uważać na ten zaworek, bo ten zaworek, nie wiem, może miałem ze 20 takich przypadków, że wymieniać nowy filtr i zaworek przestaje trzymać. Dlatego ja mam zapasowy kupiony, ale jest tylko, występuje tylko Toprana, dlatego go nie wymieniam. Tu go trochę uszczerbiłem, ale to jest tylko taka rynienka, która...
Estetyka.
Prowadniczka taka. Ale jakby coś się działo, to go wymienimy. Ten Topran to tak raz działa, raz nie działa, dlatego jakby to był Bosch, to bym go wymienił. Tu oryginalnie, tu jest chyba tylko oryginał występuje. Ja jeszcze powiem wam taką ciekawostkę, że taki sam zaworek idzie do A2 i też jest nigdzie niedostępny, ale pasuje od 2,5, bo tam jest taki właśnie też duży filtr. Czy takie duże wejście tutaj. Dobra, bierzemy się za tarczę. Zobaczcie, to jest tak, nowiutka tarcza, nowiutkie piasty są, nowiutkie łożyska, wszystko jest tutaj nowe i tarcze biją. I to się tak robi po miesiącu. Więc tutaj już nie możemy mówić, że to jest wina czegokolwiek innego, tylko to jest wina tarcz. I to jest drugi komplet Ferodo. Które są po prostu albo źle wykonane, albo materiał nie jest taki, jak powinien być. Dlatego tak się robi, dlatego wymienimy teraz na Zimmermana to. Bo po prostu klient ma już dosyć. Dobra, zobaczymy, co się dzieje pod tarczą.
Leci.
O, zobaczcie, nowiutka piasta, nowiutka tarcza. Wygląda dosyć ładnie.
Tu jakiś smar był, nie wiem jaki. O, piasta była maila. Ale było wszystko mierzone, było idealne. Piasta miała zero bicia. Dobra, porównamy z Zimmermanem. Czy jest szansa, że jest to inna fabryka? Coś tu się chyba różni, co?
Tamte mają wycięcia dużo większe te.
Ale to jest tylko wyważenie. Nie wiem, powiem wam szczerze, czy tu coś jest inaczej. Widzę, że ten odlew jest taki fajny, taki równiusieńki, to nie, inne jest. To jest taki odlew gładziutki, a tu jest taki porowaty dosyć, więc to jest na pewno inna fabryka, inna odlewnia.
Co robisz? Opowiedz.
Patrzę, czy korozja jakaś się nie zżera, ale tu już coś próbuję podjadać. Mimo że była posmarowana jakimś smarem, chyba tym. I coś takiego. Jest tu jakieś delikatne, coś tu się delikatnie dzieje. Idę wezmę jakiś drobniutki papier, to podczyszczę. Tutaj oczywiście też wyczyścimy, żeby nie było naszych odcisków palców. Ja to zawsze tak obracam, żeby w razie jakiś piasek jak wpadnie, to żeby się wyleciał. No i gitarka, testujemy Zimmermana. Zobaczymy, co z tej strony widać. Co, nic nie widać. Przylega dobrze. Piasta nie jest zabrudzona, jakaś zardzewiała. I co, mamy tarczę delikatnie ją przetarłem, nawet nie musiałem, ale delikatnie zakonserwuję ją tym smarem. Bo szkoda, żeby zardzewiała za 3 miesiące. Dobra. Także czwarty komplet tarcz. Może tym razem będzie lepiej. W sumie nie, ten pierwszy to był oryginalny, także tego może nie liczmy. Audi dostaje trzyetapowe odświeżanie wnętrza. Więc tak, ozonator, granat i pianka, gdyż tutaj każdy, kto ma Audi Passata, wie, że tam są takie spływy, trzeba je powyciągać lub przeczyszczać co jakiś czas. To niestety ktoś tak przeczyścił, że zalało
Pod akumulatorem.
człowiekowi wnętrze i śmierdzi trochę pleśnią. Nie wiem, czy to się da w ogóle tak szybko wyeliminować. Wątpliwa sprawa, ale próbujemy. Więc jak widać, pianka ładnie weszła. W środku nic nie cieknie. Ale tutaj za to mamy pianeczkę, więc jest dobrze. Teraz poczekamy z pół godziny, aż zacznie działać. Później nastawimy na ciepłe powietrze, żeby wysuszyło ten układ cały w środku. Wszystkie te kratki, żeby się grzyb później nie rozwijał. A ktoś zapytał mnie, jakie są tu grzyby. Prawdopodobnie, co to mogło być? Jakieś prawdziwki, muchomory, czy... Nie wiem, dokładnie nie znam się na tym.
Maślaki.
Może maślaki jakieś, albo opieńki. Dobra, mamy pół godziny później, pianka ładnie pachnie. Teraz... Więc ja wam powiem, jak to zrobię teraz. Zawsze tak robię i jest dobrze. Musi być dobrze. Teraz tak, robimy high. Delikatnie tylną szybę uchylam. Teraz delikatnie tylną szybę uchylam, żeby po prostu to ciepłe powietrze wychodziło. Robię tu na maksa. I w ten sposób osuszę te wszystkie kanały tutaj. Tak, żeby tam coś tutaj dmucha. Jak zostawimy takie mokre to wszystko, to możemy, ten grzyb może się rozwinąć z powrotem, a tutaj oczywiście taka pianka też nie gwarantuje nam, że on się nie rozwinie. To nie ma co się tutaj łudzić. Ale teraz zostawimy go na jakieś pół godzinki, niech pochodzi i to wszystko wyschnie. Później zaaplikujemy granacik. I co, autko sobie chodzi, osechło sobie ładnie. Wyschło właściwie. Czuć jakiś taki zapaszek tej pianki. Teraz damy sobie granata. I też ja to zrobię tak, czy akurat z tej firmy jeszcze nie testowałem, ale wcześniej używałem innego jakiegoś, taki ładny zapach miał. Tutaj też ja robię na obiegu zamkniętym i aż on przestanie psikać, to znaczy jak przestanie psikać, to wyłączę po prostu auto, żeby ten zapach tutaj gdzieś przeszedł w tą tapicerkę. Ale już zapach chyba lepszy jest, co? Czuć tą piankę, ten taki zapach.
Już nie wali prawdziwkami.
Nie ma grzyba?
Prawdziwki nie czuć.
A dobrze.
Jak tam tarcze?
Tarcze nie biją, w końcu można hamować.
A temperatura oleju?
Ty, no powiem ci, że tak jakby niższa nawet teraz po takim przejechaniu szybszym 90 parę pokazuje niby. Tak.
A zapach?
O, zapach powiem ci dosyć intensywny. No to jak w nowym samochodzie dosłownie. Całkiem inna jazda, już nie ma żadnych maślaków, prawdziwków,
Tych i muchomorów.
<laughs> muchomorów.
No czyli jednak widzisz, no. Pianka dała radę, co?
Dała radę.
No.
Aż za świeżo.
Aż mnie normalnie ten granat też zrobił robotę, powiem szczerze, że tak się utrzymuje ten zapach długo.
Nieprzekonany do firmy byłeś?
No. Nic, jedziemy na warsztat. Mam nadzieję, że to była ostatnia wymiana tarcz. Aczkolwiek Bartek powiedział, że jak się skrzywią, to możemy je oddać. I da inne. Więc Ferodo no. Zimmerman na razie jest na topie. Zobaczymy. I jedziemy do warsztatu, bo mam parę gadżetów dla was. Dobra, będąc w pobliżu wzięliśmy jeszcze dwa odświeżacze. Przydadzą się. Mam tu dla was tak. Dwie czapeczki. Nie, trzy, cztery. Takie koszulki z PMO. Kurde, nie ma więcej tego oleju? Nie mam, niestety mam tylko dwie baniuszki. I takie rzeczy jak EGR Cleaner. I nie będzie żadnego losowania. Wybiorę spośród komentujących, którzy są ze mną od początku. Szanują moją pracę, ja szanuję ich. Dostaną takie upominki z PMO. Pozdrawiam wszystkich, do następnego, cześć. Co InPost zrobił z bańką oleju? Nie wiem, jak oni to... Musieli to rzucić po prostu gdzieś. To pękła bańka. Może faktycznie ta bańka jakaś nie jest rewelacyjna, ale... Jak tak się traktuje... Tak się traktuje klientów towar. Z tego, za to, co ja płacę za wysyłkę, to jest ich pensja. I oni tak to właśnie szanują, zobaczcie. Rozwalili bańkę. No nic, trudno.